Siema wszystkim. Dzisiaj mamy sobotę, drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ja wybrałem się na spacer do pobliskiego lasu. Sprawdzimy, czy pojawiają się pierwsze grzyby. Może uda się coś znaleźć. I spacerując po lesie, grzyba na razie nie znalazłem, ale natknąłem się na modliszkę. Taka oto mała modliszka. A ja kontynuuję swój spacer. Jeżeli znajdę coś ciekawego, to też wam pokażę. No i podczas swojego spaceru znalazłem pierwszego podgrzybka. A oto on. O, taki oto podgrzybek. Zdrowy. Od razu obczyszczam. Rozejrzyjmy się, czy są gdzieś jeszcze jakieś podgrzybeczki. Koło. Jest kolejny. Ten jeszcze większy. I ten wygląda tak. No i z tego dużego niestety zostało tylko tyle, gdyż miał już robaki. Idziemy popatrzeć dalej, czy coś upolujemy jeszcze w okolicy, bo podgrzybki potrafią rosnąć po kilka obok siebie. Nie, nie wierzę. No jest kolejny. Jest kolejny podgrzybek. Naraz go. Ten jest ładny, duży. I taki. A z tego trzeciego zostało tyle. Cały środeczek musiałem wykroić, bo niestety też w środeczku były robaczki. No i dobrze. Kontynuujemy nasze poszukiwanie grzybów. Wszedłem w miejsce, w którym znalazłem trzy podgrzybki. Na razie więcej nie znalazłem, więc kontynuuję poszukiwania. A idąc dalej, znalazłem taki okaz.
Ale ładny, duży podgrzybek. Taki oto podgrzybeczek. Rozejrzymy się w koło, czy nie rośnie gdzieś jeszcze jeden. A spacerując sobie jeszcze natknąłem się na takie oto mrowisko. Nie wiem, czy będzie widać na kamerze, ale tych mrówek jest mnóstwo na tym kopcu. Piękne, duże mrowisko. Idziemy, bo zaraz mnie obejdą. A tam za drzewem jest jeszcze jedno. Chwilę dalej znaleziony następny, ale ten już wyjedzony przez robale. Ale tutaj przy drzewie rośnie kolejny. Taki. A tu taka kureczka ryż. I to nie jedna. Trzy kurki. Trzy kureczki znalazłem. Patrzymy, ale nie ma więcej nigdzie. Idziemy, popatrzymy, popatrzymy, czy nie ma więcej. Jest i kolejne. I to są kolejne trzy. Jedna jest zjedzona. Coś się pożywiło kurką. No i tu mamy takie jeszcze malutkie. Weźmiemy je. A mrówek jest tyle, bo, zno bo znowu obok mamy duże mrowisko. Ale mrówek jest naprawdę bardzo dużo. I kręcąc się przy tych kurkach znalazłem kolejną. O, duża kureczka. Taka. O, widzę kolejną, nie wiem, czy ją widać. Widać, ale jak podejdę, ona znajduje się tu. Też duża. Ładna. Ładna, duża kurka, kolejna. I kolejne dwie.
I kręcąc się tak w kółko, znowu znalazłem kolejną. Ukryta pod liśćmi. A nawet dwie. O, taka oto kureczka. Więc kontynuuję dalej swoje poszukiwania grzybków. Może być tak, że zamiast jajek z grzybami, jak to na chwilę obecną będzie, będą grzyby z jajkami, jak uda mi się jeszcze znaleźć więcej. Przejdziemy się dalej po lesie, poszukamy, czy gdzieś jeszcze nie rosną. No i kolejne, tym razem maciupeńkie kureczki. Takie. Tutaj. Weźmiemy. O. O, jeszcze jedna mi się wyrwała. Taka malutka. No i dwie. Tak. Szukamy dalej, szukamy dalej. I tam są kolejne. Idziemy je zerwać. To są takie większe. Zdejmiemy z nich liście i igły. I tak się przedstawiają znalezione kurki. Te ładne, duże. Jak tak połazi się, połazi po tym lesie, to naprawdę coś się znajdzie. Pierwsze grzyby, można powiedzieć, że zaczynają się. Niedługo może będzie wysyp jakichś grzybów i wtedy uzbiera człowiek po to, żeby je ususzyć, zamarynować. Kto lubi? Grzyby mar- Kto lubi grzyby marynowane?
Albo suszone do bigosu. O! I to jest. Suszone grzybki później do bigosiku. Co jest bardzo dobre. I tak chodząc dalej, przeszłem kolejne kilkadziesiąt metrów i takie oto małe cuda znalazłem. Malutkie, ale zbierając, zbierając takie malutkie, uzbieram. Kurczę, muszę je obczyścić trochę, bo są brudne. O. Jeszcze jest coś, czy nie? Zaraz zobaczymy, czy tu jeszcze nic nie zostało. W sumie to nie. A jest tu taka malusieńka jeszcze. I następna malusieńka taka. Ale łącznie w tym miejscu kilka takich kurek. Będziemy się kręcić dalej, drodzy widzowie. No i teraz można by było rozejrzeć się wokół tego miejsca, co znalazłem. Czy nie ma jeszcze gdzieś obok. Jak człowiek nie jest pewny, to lepiej nie brać, żeby się nie zatruć. Bo czasem może być mała pomyłka i zatruć się można grzybami. Ja zawsze zbieram tylko te, których jestem pewien. A tu taka jaszczureczka śnieżona. Uciekła. Tam jest jaszczurka. Nie wiem, czy widać ją. Ucieka. I się schowała gdzieś. A tu jest. Szybka. I teraz podczas drogi powrotnej już w kierunku domu, idąc już nawet taką dróżką, zauważyłem rosnącego takiego podgrzybka. Zobaczymy. Mrówka łazi po nim. Spadaj. O, taki podgrzyb. Duży, ładny. No i jednak okazało się niestety, że jest robaczywy i nie zasili dzisiejszego koszyka grzybów. A już przy takim większym podgrzybku zawsze by mniej brakowało do tego, żeby zjeść grzyby z jajkami.
A tu jeszcze wśród liści schował nam się zajączek. A, taki. Jak to zajączek, taki robacz. Te grzyby bardzo często są robaczywe i rzadko się znajdują. Nie wiem, bynajmniej ja rzadko znajduję zające, które są nierobacze. Ruszamy dalej w drogę powrotną do domu. W domu zobaczymy, ile tych grzybów wszystkich udało się zebrać. I spacerując sobie tym laskiem, znowu natknąłem się na kolejne kurki. Jedne rosną tutaj. Nie wiem, czy widać? O, kolejne będzie tu. I gdzieś tu jeszcze chyba widziałem, ale nie jestem pewny. Tu jest kureczka. Zaraz pozbieram kurki, zobaczymy, ile ich tutaj w jednym miejscu będzie. No i w tym jednym miejscu znalazłem właśnie cztery takie oto kurki. Kontynuuję swoje poszukiwania, gdyż tutaj mogą rosnąć. W tym lasku mogą być. Pokręciłem się trochę, połaziłem po tej części lasu, o której mówiłem. No i udało mi się znaleźć jeszcze kilka ładnych kurek. Nie są wielkie, ale zawsze coś. A oto moje kolejne znalezisko. Jest ich tyle. Małe, ale dobre i to. Jakaś przyjemność chociaż z tego spaceru będzie, że znalazło się trochę grzybów. I ruszam teraz dalej w drogę powrotną w kierunku domu. Idę sobie, a tu takie oto powalone, spróchniałe drzewka. Przy takich drzewach też lubią być grzyby. Zaraz obejdę, zobaczymy, czy coś przy tych drzewach znajdę. I tak jak mówiłem, przy tych spróchniałych brzuskach znalazłem znowu trochę kurek. Wyzbieram je wszystkie, to pokażę. A to je, a oto jedne na przykład z nich.
Tutaj, o, tak. Tutaj coś już się zjadło trochę. Te już coś trochę zjadło. Tutaj mamy coś takiego. Tu odłożę. Tu pod liściem znowu są kolejne kureczki. A tu cała. Mhm. No dobra, zbieramy wszystkie, które są przy tych powalonych drzewach. I później pokażę, ile ich zebrałem. Więc zaczynam zbierać wszystkie te kurki, które rosną przy tych spróchniałych brzuskach i pokażę Wam, ile ich tutaj było. A tutaj tak oto pełźnie dżdżownica. Ale jak ona pełźnie fajnie. Wyciąga się i kurczy. Wyciąga i kurczy. A zaraz obok dżdżownicy taki chrząszczyk. Mieni się. Po długim chodzeniu natknąłem się na młodego zajączka. Ciekawe, czy ten będzie dobry. Zaraz go zobaczymy. No i okazało się, że ogonek był robaczy. Tutaj wygląda na to, że dalej jest w porządku. W środku nie ma żadnego robaka, więc kapelusz jest w porządku. Tak jak mówiłem, dzisiaj znalazłem już kilka tych zajęcy, ale większość z nich, jakby to powiedzieć, robaczywe. Rzadko zdarzają się takie, które nie są robaczywe. Patrzę jeszcze, czy nie ma gdzieś w pobliżu, ale nie widać na razie nigdzie obok żadnego innego grzyba. Przy tych spróchniałych brzozach leżących na ziemi, które chwilę temu pokazywałem, po kilkunastu minutach, może nawet kilkudziesięciu, może prawie pół godziny chodziłem, znalazłem taką naprawdę bardzo dużą garść kurek, a wyglądają one tak. Jest to cały ten zbiór, który udało mi się znaleźć właśnie w tych spróchniałych brzuskach. Taka jest największa, no i reszta małych. A dodatkowo udało się znaleźć także jednego małego podgrzybasa.
A ja już prawie dochodzę do wyjścia z lasu i udaję się powoli do domu. Może jeszcze zajrzę na jedną polanę, na której zawsze rosły kanie. Zobaczę, czy są. Jeśli są, to można będzie zjeść także i kanie. Odwiedziłem polanę, gdzie zawsze rosły kanie. Jeszcze ich nie ma. No, pewnie będą, bo zaczynają się też powoli, bo już w tym roku zdążyłem znaleźć i zjeść, ale w tym miejscu na razie nic nie znalazłem, więc na chwilę obecną kani nie ma. I powoli wychodzę już z lasu i udaję się do domu. I tak, ja właśnie zdążyłem powrócić do domu. Mamy godzinę szesnastą. Ja wyszedłem z domu chwilę przed jedenastą, czyli to będzie jakieś pięć godzin spaceru. Zrobiłem podczas tego spaceru czternaście tysięcy kroków, to jest trzynaście i pół kilometra. No i zebrałem parę grzybków dzisiaj na kolację z jajeczkiem. Będą do zjedzenia. A oto grzybki, które udało mi się dzisiaj zebrać. A oto grzyby, które udało mi się dzisiaj zebrać. Jest to trochę kurek, zające, no i podgrzybki. Ten jest ładny, duży kapelusz. Tutaj z tych robaczych. To jest ten malutki podgrzybeczek. No i trochę tych kurek. Kurki są i większe, i mniejsze. Myślę, że z jajeczkiem dzisiaj zjemy sobie. A po umyciu i pokrojeniu zostało tyle grzybków. Jest to dwulitrowa miseczka, nie wiem, czy będzie widać. Mniej więcej tak, dwa litry jest tutaj. I po wypłukaniu grzybki znajdują się już w garnku. Zaczynamy je gotować. Smaży się nam cebulka, która już zarumieniła się na złoto. W takim razie dodajemy nasze ugotowane grzybki, które mamy tutaj. Trzeba będzie podsmażyć grzybki z cebulką, a następnie dodamy jajeczka. I teraz do naszych grzybków dodamy jajeczka.
Jajeczka z grzybkami już prawie usmażone, zaraz je nakładamy i będziemy jeść. A takie porcje wyszły nam z zebranych grzybów i ośmiu jajek oraz cebulki. Jedna porcja na dużym talerzu, druga porcja na dużym talerzu. Zaraz zobaczymy, jak smakują pierwsze w tym roku grzybki. Pierwsze w tym roku grzyby zrobione z jajeczkiem i cebulką i smakują bardzo dobrze. Można powiedzieć wyśmielite. A że sami je zrobiliśmy, to damy siódemkę, no bo
Inaczej się nie da.
pewnie inaczej się nie da.